Ten rok był bardzo crazy dla mnie. Przeprowadziłam się do Polski, co w ogóle nie, to nie było w ogóle w moich kartach, nie myślałam, że to zrobię. Co dużo było zmian, ale cieszę się z tego i dużo było fajnych rzeczy, nie za fajnych rzeczy, ale myślę, że tak jak patrzę na to wszystko teraz, to everything was for a reason, so yeah.
A powiedz mi, co cię najbardziej zaskoczyło po przeprowadzce do Polski? Na przykład jeżeli chodzi o ceny, co jest tańsze, a co jest droższe w porównaniu do tego, jak jest w Stanach Zjednoczonych?
I mean, w sumie jestem zaskoczona, że w Polsce jest też drogo. Jak pamiętam, jak tutaj bardziej zwiedzałam Polskę i tylko na chwilę przyjeżdżałam, jak byłam młodsza, to zawsze lubiłam tutaj przylatywać, bo było wszystko o wiele tańsze. Ale nie no, teraz nie ma takiej ogromnej, dużej różnicy. Jest duża różnica pomiędzy LA a Polską, tam gdzie mieszkałam przez 6 czy 7 lat. Ale nie no, jest dużo różnic, nawet na TikToku udzielam, jak zawsze widzę te różne różnice, to daję na TikTok, to tam możecie to znaleźć, jak po prostu przechodzę tą całą zmianę w moim życiu i teraz tutaj mieszkam.